A, jasna cholera. No nie rób tak, no.
Hej!
Od jak dawna tu jesteś?
A, od jakichś 8 doniczek?
No to nie siedź tak, jak królik w sałacie.
Co robisz?
A, słoneczniki, Chris. Nasiona, których nie wypiliśmy. <laughs> Takie piękno nie może się zmarnować.
Nie.
<laughs>
<laughs> A jak ci minął dzień?
A wiesz, tu postawiłem płot, tam naprawiłem sztachetę, a w drodze do domu wpadłem do szpitala, żeby spotkać się z naszą uroczą doktor Blakey.
Dzwonili ze szpitala.
Nie za głęboko.
To znaczy, że mają już te... No wiesz, dostałeś wyniki.
Mamy je zasadzić, a nie pochować. Głuptasie. No, przyniosę wodę.
A zresztą to i tak nieważne, bo takie rzeczy da się łatwo wyleczyć, prawda? Robią te wszystkie, jak im tam, <laughs> transfuzje krwi, Bóg wie co jeszcze, transfuzje i nagle na scenie widzimy dziewczynę. 18 lat, cała w nerwach i coś tam gada do siebie, bo zżera ją stres. Ma nadzieję, że chłopak, ten cały John Clark, który czeka pod kinem, nie dowie się, że tak naprawdę to dziś jest jej pierwsza randka. Ale John Clark jest synem rolników, a oni i tak mało mówią. Więc nasza dziewczyna zaczyna trajkotać jak ten maszynowy karabin i gubi się sens, bo już nie wie naprawdę, co powiedzieć ma. Ta dziewczyna znów stoi pośród nas.
Gdzie się podziała ta końcówka do węża? Ktoś zabrał mi końcówkę do węża.
Za bezcen kupiliśmy wtedy je, wielgachne poduchy i kołdry dwie. Kto mi pomoże w poszewki je włożyć, jak nie ty? Drzwi w kuchni wciąż skrzypią i w szparach wiatr gra. Od deszczu napuchły i bierze je rdza. Kto je podeprze i kurz z szybkiej zetrze, jak nie Ręczniki plażowe na słoneczne dni są w Pawlaczu, skąd możesz je zdjąć tylko ty. A w wakacje mieliśmy jechać nad morze do Scarborough.
No mam, znalazłem.
Planowałeś ten wyjazd od zeszłych świąt. Rezerwacje, bilety, hotele. No skąd mam brać siłę, by żyć tak jak dawniej i śnić, jeśli znikniesz stąd?
No, tylko grzecznie, dobra? Żadnego wierzgania i tłuczenia doniczek jak ostatnio.
No tak, <laughs> typowe. Chris wymyśliła sobie słoneczniki, a teraz ja w środku nocy grzebię się w ziemi.
Ej, proszę mi tu nie krytykować Chris i jej wariackich pomysłów. Gdyby w tamtej chińskiej restauracji nie wskoczyła na stół i nie zaśpiewała Satisfaction, to nigdy byśmy się nie poznali. Jak gdybym ci nie wyciągał wtedy makaronu z włosów, to nie odważyłbym się zaprosić cię do kina.
Gdy w prognozie pogody ostrzegą, że będziemy dziś brodzić w deszczu i mgle, kto ryknie jak lew, który poczuł zew, jak nie ty. A jeśli do wanny znów wskoczy nam ten pająk włochaty, już ja go dobrze znam, kto się nad nim zlituje, bo <laughs> na pewno nie ja. A do tego już wiesz, jak ominąć tłok, nie stać w korkach dzień cały od świtu po zmrok. Bierzesz wdech, zmieniasz bieg, wciskasz gaz i na raz odbijamy w bok.
No to do roboty, chłopaki.
Kto zobaczy, że mam rozmazany tusz, pogłaszcze po głowie, kto powie, no już.
No już, wszystko będzie dobrze.
Słodkimi kłamstwami ochroni wśród burz, gdy zabraknie cię.
Chodź, musisz to zobaczyć.